Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Alina Vogelgesang. Moimi gośćmi dzisiejszego live'u są niesamowite liderki firmy Forever Living Products. Top nad topem praktycznie z całej Polski, a dziewczyny już powoli rozbijają świat, to tak to wygląda w praktyce. Doktor Renata Madziara, doktor nauk humanistycznych, kochani, dziewczyna, która rozwaliła Forever, porzuciła historię na rzecz właśnie M L M-u i w ogóle do rozwoju siebie i całych swoich partnerek. czterdziestu menadżerów już wykształciła w swoich strukturach, rozwaliła cały system, powiedziałabym, na ten moment, który jest możliwy do zbierania wszystkich nagród. Nie będę Wam tutaj tłumaczyła, bo czasami nie znacie planu marketingowego, ale naprawdę dziewczyna zrobiła niesamowitą robotę w bardzo krótkim czasie stosunkowym, gdzie wielu liderów mówi, a to potrzebne Ci jest, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści lat, Reniu, chyba by Ci życia brakło pod tym kątem. Cieszę się, że jesteś z nami. Joanna Porada również mega liderka, która jest nie tylko entuzjastką swoich produktów, które promujesz po prostu w ramach firmy Forever Living Products, bo mam na myśli tutaj Aloes, bo go rozszyfrowałaś z wszystkich stron i wiele publikacji masz, które fajnie tutaj wspierają całą branżę i, i edukują innych, ale Joasia też dziewięciokrotnie zrobiła taki bardzo stosunkowo trudny w wielu, w opinii wielu osób, dziewięć razy już zrobiła program Eagle Managera, e, wcale niełatwy, słuchajcie, dziewięciokrotny, dziewięć lat z rzędu wie, jak to prowadzić ten biznes i e, tym biznesem po prostu zaraża kolejne osoby. No i moim gościem jest również Ola Wajda, która w sumie niby zrobiłaś pierwszy raz ten program Eagle Manager, ale Ola wie, jak prowadzi całą tą swoją strukturę, bo zebrała wszystkie nagrody, które są możliwe i sięga po kolejną, bo już jest w połowie drogi o jeszcze większy, taki duży czek, który firma, firma tutaj realizuje. Ola również doskonale prowadzi swo-, swoją strukturę, wie, jak dziewczyny motywować, bo stała się już senior managerem i po kolei te pozycje twoje się rozwijają, a to są dopiero początki, kochani. Pamiętam Olę, jak zaczynała na szkoleniach moich i do końca nie wiedziała, nie wierzyła w siebie, że może to osiągnąć, a to się po prostu działo. Dziewczyny, ja widzę wasze sukcesy, ale chciałabym, abyście powiedzieli naszym słuchaczom, jakie wymówki mogłyście mieć, aby, które mogły się u was pojawić, abyście mogły osiągnąć ten sukces, bo przecież no, wymówkoza to jest taka choroba podobno M L M-owa, <laughs> która się pojawia, że ja mam wymówkozę kolejną, każdy ma jakąś inną wymówkozę. Co mogło być taką przeszkodą, taką wymówką, żebyście osiągnęły wasze sukcesy, które dzisiaj, no, trzeba naprawdę powiedzieć, mega, mega wyczyn, po prostu, już dużo mówić. Reniu, co ty byś miała za wymówkozę? Co ty mogłaś mieć za wymówkozę?
Ojej, mogłam mieć i to kilka i to takich naprawdę dosyć dużych wymówek. Przede wszystkim to, że mieszkam w małej miejscowości, jak to mi na tej wsi aloes kupi, taki drogi.
No.
Jestem mamą, tak, jestem mamą trójki dzieci, nie mam czasu, bo przecież pracuję na etacie, jestem mamą kierowcą, gdzie i kiedy, to już musiałabym nie spać. Kolejna rzecz, w miejscowości, gdzie mieszkam, akurat tam, gdzie mam dom, nie mam internetu i nie mam możliwości na posiadanie internetu. Jak mam zrobić międzynarodowy biznes online, jeżeli nie mam internetu? A, no, a poza tym jestem doktorem nauk humanistycznych, więc mi chyba nie wypada.
A, dokładnie, dokładnie. Taka wymówkoza, że już w ogóle, to przecież ja się nie mogę tym zająć, przecież co to jest za biznes.
Tak.
Ja w ogóle przecież jako doktor doskonale wiem też, jak, jak mi tłumaczą, Alina, ty się zajmujesz takim po prostu niszową rzeczą, takim odpadem po prostu, jak możesz zajmować się takim odpadem? A ja mówię, zaraz, zaraz, bakterie i inne grzyby też się bada, to przecież też są bad-, odpady, tak, rzekomo, jeżeli taką kategorię przyjmiemy. Więc tutaj dokładnie tak jak mówisz, no wiele, wiele osób z wykształceniem wyższym ma problem nawet z konsumowaniem produktów M L M-owych, powiedzmy sobie też nawet w takiej kategorii. Świetne wymówkozy, świetne wymówkozy. Ola, ty też chyba miałaś parę, mogłabyś mieć takich wymówkoz, takich, takich wiesz, wymówek konkretnych, nie?
Od samego początku zaczynawszy, to ja startowałam ponad cztery lata temu i nie wiedziałam nic o zdrowiu, nic o M L M-ie, nic o aloesie. Byłam w siódmym miesiącu drugiej ciąży i startowałam z wiedzą równą zero, tak totalnie. U mnie w domu nigdy nie było aloesu w doniczce, tak żeby ktoś gdzieś używał.
Mhm.
Ja byłam po ekonomii, magister ekonomii, a ja nic nie wiedziałam o multilevel marketingu w ogóle, zero wiedzy, więc dla mnie start był zerowy. Ograniczenia duże, no bo drugie dziecko w brzuchu, pierwsze do żłobka nie poszło, więc dwójka dzieci i miałam ogromną niepewność siebie i strach przed oceną, czego nie widać z zewnątrz, jak ludzie mnie wiedzą, no bo po to ma się mechanizmy obronne, żeby tego nie było widać. Natomiast ja ogromnie się bałam, co będzie, jeżeli właśnie ktoś mi zada pytanie, na jakie nie będę znała odpowiedzi, albo coś się stanie, albo to nie będzie działać, albo cokolwiek, więc ja się bardzo bałam. Co więcej, w stanie strachu działałam około pół roku, czyli robiąc Forever nadal się bałam jeszcze trochę, ale i tak w to szłam.
Mhm.
No z drugiej strony po prostu miałam duży upór, natomiast y, początek miałam taki, że miałam zero wiedzy, zero umiejętności, nie miałam lidera obok siebie, nie miałam lidera, z którym nadawałam na tych samych falach, byłam sama w mieście, w którym to robiłam, nikt tego wcześniej nie robił, nie wiadomo było, co z tym zrobić, jak to ugryźć w ogóle i drugie dziecko w brzuchu do tego.
Mhm.
Więc mogłabym się pozasłaniać pieluszkami, mogłabym się zasłaniać strachem, brakiem wiedzy, tym wszystkim, natomiast popchnęła mnie ciekawość i po tych czterech latach z hakiem, no mam zarobki dwadzieścia tysięcy miesięcznie, więc Czy warto się bać, czy warto się zasłaniać wymówkami? Warto, jeżeli nie chcesz mieć zajebistego życia. Jedno pytanie, które się pojawia w pierwszych krokach do menedżera, które jest bardzo fajne. Na co jesteś gotowa pracować w tym momencie?
Mhm.
Pracować w tym momencie. I ta gotowość, tak?
Tak.
I ta praca to, to oznacza nie tylko praca, że chodzę z produktami, tylko praca, to co mówiła Renia, nad sobą, nad swoimi ograniczeniami, umiejętnościami, nie?
Mhm.
Więc dużo miałam wymówek, mogło mnie zatrzymać bardzo dużo osób, bardzo dużo osób wokoło mówiło, że jestem za dużo gadam, a jestem taka, siaka, za bardzo taka, za mało taka, że to nie wypada, a ty się bawisz i różne inne rzeczy.
Mhm.
Mogłabym, nie zrobiłam tego i nie żałuję.
<laughs> Jasiu, a ciebie też wymówkoza by mogła łapnąć? <laughs> Takie, taka wymówka.
Myślę, że też. Myślę, że też ja bym mogła mieć taką wymówkę, że miałam szkołę języka angielskiego Helen Doron, jedenaście lat, wspaniałe, wspaniale się miała ta szkoła. Ja byłam zachwycona, bo uważam, że wszystko, co się robi z sercem, to wychodzi, więc ja miałabym powód taki, no ale po co ci coś nowego, przecież masz super szkółkę. No, ale ja sobie zadałam pytanie, ale ta szkółka jest dzisiaj na chwilę. Ja potem nie mam z tego emerytury, dzisiaj mam dzieci, jutro ich nie mam, jest to takie niepewne. A tutaj cokolwiek zrobię, to robię na zawsze, robię na pokolenia.
Mhm.
Mam czwórkę dzieci, mogłaby być to moja wymówka, no przecież masz czwórkę dzieci, to gdzie tobie czasu starczy jeszcze na jakąś tam rozwijanie branży? Może
I Jasiu powiedz, że to sami chłopcy jeszcze.
Może łatwiej mi było, że miałam jakąś już wiedzę o zdrowiu jako mikrobiolog, pochwaliłam się tą wiedzą, może koleżanki mnie zmotywowały, no weź to spisz, weź to spisz, niech my ci nie zadajemy tych samych pytań, ciągle tych samych. No więc powstała książka, tak, Aloes Japonia Asia. Ale tych wymówek byłoby pełno. A może dlatego, że no trudno by mi było zacząć, dlaczego? Albo sponsor za daleko, ja z Gdyni, sponsor z Kościerzyny. I to nie było wtedy praca internetowa, tylko raczej trzeba było się spotkać oko w oko, dotknąć się i prowadzić biznes, więc też to by mogła być wymówka.
Mhm.
To było moje wewnętrzne ja chcę, ja jestem gotowy, gotowa do zmian, bo jeżeli ktoś mówi źle mi tu, w tym momencie, gdzie jestem, chcę coś nowego, no to jeżeli czegoś nowego oczekujemy, no to zróbmy coś nowego, zróbmy zmiany, bez tego nie ma, nie ma po prostu niczego.
Mhm.
A poza tym Forever jest takim, słuchajcie, narkotykiem. Jak już, <laughs> jak już się go posmakuje, tak? <laughs> I tych ludzi się pozna, to nawet ta społeczność nas przyciąga, bo to są ludzie uśmiechnięci, nie kichający, nie kaszlący, zdrowe społeczeństwo. Jak nie zarażać pozytywnie, słuchajcie.
To mówi mikrobiolog, żeby było jasne, <laughs> nie my.
Pod tym kątem. Dziewczyny, pokazujecie po prostu niesamowity sukces i ja wiem doskonale, że ta wymówkoza, która gdzieś towarzyszy każdej osobie, mogłaby u was tak mocno zarosnąć, że byłaby niesamowitą pandemią. Ale to, co ja widzę, to jest odwrotność, dokładnie totalna odwrotność. Wasz sukces staje się niesamowitą pandemią zarażającą inne osoby, bo za wami powinna mieć takie zdjęcia, że wasze całe po prostu struktury powinny być fotografie, takie tabla, gdybyśmy tak to powiedzieli kiedyś za czasów takich trochę historycznych, jak to było kiedyś w szkołach, takie tabla były maturalne, to powinny stać wasze osoby. Jesteście tylko reprezentantkami niesamowitych zespołów. Osiągna-, osiągacie nie tylko wy sukcesy, ale właśnie też i inne osoby. I o tym właśnie sukcesie, o tej recepcie na sukces mówimy podczas naszego Forever Energetic Day pierwszego listopada, pierwszego lipca, nie listopada, pierwszego lipca o siedemnastej godzinie na zamkniętym kanale. I myślę, że jeśli są osoby, które nas oglądają i chciałyby poznać, co tak naprawdę się stało i co w waszej opinii jest takiego istotnego, aby osiągnąć podobny sukces, tak, który, który wy osiągnęłyście i z waszego po prostu punktu widzenia te wasze porady usłyszeć, to ja myślę, że powinny połączyć się z nami na tym wydarzeniu właśnie tego pierwszego lipca, podkreślam, żebym się nie przejęzyczyła jeszcze raz o siedemnastej, ale co jest piękne, jak nawet nie potrafią się połączyć z nami tego pierwszego lipca, to wydarzenie będzie możliwe do odtworzenia do poniedziałku, do godziny dwudziestej, więc przez cały weekend ktoś może po prostu was rozłożyć na łopatki, otworzyć sobie każde słowo, spisać wasze wypowiedzi, może jakieś książki powstaną jeszcze z tego, z tego tytułu i skrypty, bo naprawdę, moi drodzy, to są niesamowite dziewczyny, niesamowici, niesamowite liderki, top numer top, każda inna, każda odmienna, każda z inną osobowością, z innym charakterem, inną, nie wiem, specyfiką, w innych miejscach zamieszkująca, a jednocześnie udowodniłyście, że naprawdę sukces jest możliwy z firmą Forever Living Products do osiągnięcia, z czego ja się naprawdę cieszę i gratuluję Wam niezmiennie i będę dalej trzymała kciuki o dalsze sukcesy, a wiem, że one po prostu będą, no bo po prostu top numer top tak ma, a wie, bo wie, jaka jest recepta. Więc dziękuję Wam, dziewczyny, dzisiaj i zapraszam wszystkich na pierwszego lipca na godzinę siedemnastą na Forever Energetic Day. Do zobaczenia.
Zapraszamy.